Dobry wieczór. Witam Cię w kolejnym filmie. W filmie trochę nietypowym jak na mój kanał, ale czemu nie? Postanowiłam zrobić dzisiaj book haul łamany na książki, które przeczytałam, książki, które polecam i, i właśnie książki book haul, czyli książki, które niedawno kupiłam, których jeszcze nie miałam okazji przeczytać. A jeśli jakaś książka Was zainteresuje lub jest Wam znana, to koniecznie napiszcie w komentarzu. I jeśli macie jakieś swoje polecenia, to oczywiście też dawajcie znać, co w tym momencie czytacie lub macie w planach przeczytać. Zaczynajmy. Nie są te książki podzielone kategoriami, także pojawiają się przypadkowo w, w zależności od tego, w którym momencie akurat je złapałam. Pierwsza książka to Pożegnanie z Afryką Karen Blixen. Jest to książka, której jeszcze nie czytałam. Natomiast słyszałam o niej tak wiele poleceń, że na pewno jest ona na mojej liście. Jest to powieść o tym, jak żyło się w Afryce we wcześniejszych latach. Tak, Afryka z czasów kolonialnych. Mm. I jest to książka dosyć znana, myślę, że na pewno słyszeliście. Jeśli nie o książce, to jest też film z Meryl Streep, która w tym filmie grała pod tym samym, pod tym samym tytułem. Tak myślę, ale nie oglądałam filmu. Najpierw przeczytam książkę. Książka Mój rok relaksu i odpoczynku. Książka, której też jeszcze nie czytałam, ale też w której słyszałam wiele, wiele poleceń. I przede wszystkim od Zuzy z kanału Zaksiążkowane. I jakoś opis tej książki mnie bardzo przyciągnął. Jestem jej bardzo ciekawa. I może wspomniane Zaksiążkowane. Kupiłam zaksiążkownik, bo bardzo lubię w papierowej formie zapisywać sobie Zapisywać sobie jakieś swoje notatki, tak żeby mi to nie umknęło. Zacznę to robić od przyszłego roku, tak aby zacząć od stycznia. Nie wiem jak wy, czy w ogóle czytacie dużo książek, czy w ogóle czytacie książki, dajcie znać. Ja przez no wiele lat miałam zastój, totalny zastój i prawie wcale nie czytałam. Mniej więcej tak od liceum do tak półtora roku temu. Z, z różnych, z różnych względów. I właśnie dziewczyny Zuza i Tola jakoś oglądając ich filmy, ich entuzjazm czytania i też opisy książek, które przedstawiały w taki sposób, że zaczęłam sięgać po więcej książek. I w tym roku, jeśli dobrze pójdzie, to przeczytam pięćdziesiąt dwie książki. Brakuje mi jeszcze trzech, także trzymajcie kciuki. Dalej mam książkę, którą czytałam. Czytałam ją dawno temu. Czując rozmowę o emocjach. Mm. Bardzo polecam. Bardzo, bardzo dobrze napisana. Są tutaj, mamy tutaj opisy, każdy rozdział to jest inna emocja. I jest to zrobione w formie wywiadu. I w wywiadzie biorą udział różni specjaliści, różni, z tego co pamiętam, psychologowie, psychiatrzy. Tak mi się kojarzy. I rozmawiają właśnie sobie na temat tego, jak odczuwamy, co odczuwamy, też pod kątem trochę takim psychologiczno-naukowym. No, można tak myślę powiedzieć. I też do każdej emocji są piękne ilustracje. Geografia myślenia. To jest kolejna książka, którą chciałam Wam pokazać. To jest książka, której ja jeszcze nie skończyłam czytać. Utknęłam gdzieś w połowie i przerwałam. I mam ją na liście, której, do której chcę, książek, do której chcę powrócić. Bo jest to książka o tym, jak nasze myślenie, jak nasza perspektywa i, i odbiór świata jest różny w zależności od miejsca, w którym się urodziliśmy. W tej książce jest przedstawionych bardzo dużo badań, bardzo dużo obserwacji z tego, jak myślenie między Amerykanami, ale też mm, myślę, że można to przenieść na mieszkańców Europy, jest różne od myślenia osób wychowanych w Azji. Mm, bardzo ciekawa pozycja. Ona jest taka bardziej naukowa, także od razu uprzedzam. Zniknięcie pani Christie. Ja tej książki też jeszcze nie czytałam, kupiłam ją e, niedawno i myślę, że to będzie bardzo ciekawa lektura na ten zimowy czas. I mamy tutaj opowieść o tym, o ile, o ile dobrze wiem, zobaczymy po przeczytaniu oczywiście, o tym, jak Agatha Christie zniknęła na jedenaście dni i, i ona rzeczywiście zniknęła. I do końca do dzisiaj nie wiadomo, gdzie się podziewała przez te jedenaście dni. Natomiast autorka tutaj trochę stara się dociec, co mogło się wydarzyć, jak te wydarzenia mogły, mogły w rzeczywistości przebiec, jak przeszłość autorki miała też na to wpływ. Także myślę, że będzie to ciekawe, zwłaszcza że w tym roku się wciągnęłam w kryminały Agaty Christie, zwłaszcza w audiobookach. Polecam. Kolejna książka, której również jeszcze nie czytałam. Jest to książka nowa na mojej półce. E, książka Yaloma Patrząc w słońce. Irvin Yalom, jeśli nie wiecie, był psychiatrą, psychoterapeutą e, i w swoich książkach opisuje często psychoterapię, historię pacjentów, którzy mają lęk przed śmiercią, w którym wątek śmierci się pojawia. I Patrząc w słońce jest jedną z tych książek, z jego książek, które czytałam, które właśnie też poruszają mm, tematy śmierci. To były Istoty ulotne i tamta bardzo mi się podobała. I jestem ciekawa, jak odnajdę się w tej.
Kiedy ciało mówi nie. Koszty ukrytego stresu. Mm. Tej książki również nie czytałam. To jest również nowa książka. Jest o tym, jest o tym, jak nasze ciało jest połączone z naszym umysłem. Jak nasz umysł, jak stres, który odczuwamy, wpływa na nasze ciało. Wielka samotność Kristin Hannah. To jest książka, która mi osobiście się bardzo podobała. Ja przepadłam w tej książce w przepięknych opisach Alaski, w przepięknym opisie krajobrazów, tego jak wygląda życie na Alasce, a przynajmniej jak wyglądało jeszcze kilkadziesiąt lat temu. Bardzo dobrze się przy tej książce bawiłam. Ona też poruszała dużo takich trudnych tematów. Myślę, że autorka może trochę przesadziła z ilością tych trudnych tematów, bo w pewnym momencie po prostu jest kryzys za kryzysem. I, i to było może trochę to, co, co odebrało, odebrało trochę tej książce, natomiast dla tych opisów bardzo, bardzo polecam. Ja ją przeczytałam w, nie wiem, dwa, trzy dni. Tak mnie wciągnęła, że nie mogłam się oderwać. I polecam zwłaszcza na teraz, na ten okres zimowy, kiedy można się tak bardziej wczuć w ten klimat Alaski, w klimat zimna i takich codziennych trudności życia w zimie. Święto Ognia też czytałam. Czytałam już jakiś czas temu. Bardzo fajna, ciekawie napisana i też dosyć szybko się ją czyta. To jest historia o mm, rodzinie, ojcu i dwóch córkach, mm, w której jedna z dziewczynek jest, ma porażenie mózgowe mm, i pokazana jest ich historia właśnie z tych trzech perspektyw każdego członka rodziny. Druga córka jest baletnicą. Mm, tak mniej więcej, nie będę mówić, nie jestem przyzwyczajona mówić o książkach, więc tak trochę nie wiem, co wam opowiadać o nich. Mam nadzieję, że coś z tego wyniesiecie. Kwiaty dla Algernona to książkę też czytałam przede wszystkim z poleceń Toli z zaksiążkowanych. Bardzo mi się podobała.
Książka opowiadająca o osobie z bardzo niskim poziomem inteligencji, która dostaje szansę na to, aby przeprowadzić na niej operację, która ma ten poziom inteligencji podnieść. Książka jest pisana w formie dziennika głównego bohatera i my obserwujemy te zmiany, które w nim zachodzą, jak on funkcjonuje przed operacją, jak w trakcie. Niesamowite. Na przykład początkowo widzimy, w jaki sposób on pisze, w jaki sposób układa zdanie, jak, jak jego mózg funkcjonuje. Kolejna książka, którą też kupiłam niedawno, to Nie zaczęło się od ciebie. Jak dziedziczona, jak dziedziczona trauma wpływa na to, kim jesteśmy i jak zakończyć ten proces. Kolejna książka, też nie czytałam jej jeszcze. Książka pod tytułem Nie śpię. Jest to report, nie wiem czy reportaż, ale nie wiem czy tak się na to mówi, ale to jest historia człowieka prawdziwa, który twierdzi, że od szesnastu lat nie śpi. I jest to historia o tym, jak on funkcjonuje, jak sobie z tym radzi, jak wygląda jego życie, więc też jestem bardzo ciekawa. Zwłaszcza, że wiele osób obecnie doświadcza problemów z zasypianiem lub z wybudzaniem się. I jestem bardzo ciekawa perspektywy właśnie tej, tej osoby. Wyobrażone życie. Ja bardzo lubię książki, w których jest jakieś, kiedy używamy swojej wyobraźni, kiedy zastanawiamy się, co może być, co mogłoby się stać, jak to mogłoby wyglądać. I tutaj mamy książkę o tym, jak mogłoby wyglądać życie na innych planetach, ale w takiej formie naukowej mimo wszystko. Dlatego, że tę książkę napisało dwóch, dwóch fizyków i oni zastanawiają się, jak mogłoby wyglądać życie z takiego właśnie fizycznego punktu widzenia na planetach, na egzoplanetach, które potencjalnie mogłyby takie życie wytworzyć.
Jest dużo fizyki w tej książce. Oni fajnie to tłumaczą, jednak jest to, to książka, którą ja osobiście czytałam dosyć wolno i, i musiałam się na niej rzeczywiście skupić, żeby wyciągnąć z niej jak najwięcej, ale spędziłam przy niej bardzo fajnie czas, bardzo mi się podobała. Bardzo mi się podobały te rozważania i takie rzeczy, o których nigdy bym nie pomyślała. Takie zupełne przedstawienie perspektywy. Jak na przykład u nas jednym z pierwszych mm, takich wynalazków, o których się zawsze mówi, to jest wynalezienie koła. A są planety, na których oni mm, stwierdzili, że takim podstawowym wynalazkiem, takim podstawowym narzędziem, które by wymyślili, byłaby na przykład rura, bo to by było im bardziej potrzebne niż koło. Bardzo ciekawe. I zostając w temacie astronomii, mamy książkę Zapytaj astronautę. I astronauta brytyjski opowiada o tym, jak był w Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Nie tylko jak tam był, ale również jak się do tego przygotowywał, jak to wyglądało w trakcie, przed i po, i po jego, jego wizycie tam. Ciekawie dowiedzieć się o takich rzeczach, które no ciężko też, o rzeczach, które ciężko samemu doświadczyć. I też jest to w formie pytań i odpowiedzi. Także ja też przeczytałam ją chyba w jeden wieczór. Bardzo fajnie i szybko się czytało. Książka, do której okładka jest osobno. To jest jeden chyba z moich ulubieńców tego roku. Kwatera Bożych Pomyleńców. Uwielbiam tę książkę. To jest książka, którą ja zaczynałam czytać kilka razy przez, na przestrzeni wielu lat. I kilka miesięcy temu stwierdziłam, że dobra, siadam i ją czytam i kończę, bo jest bardzo ciekawa. Ale z jakiegoś względu czytało się ją bardzo wolno. Nie wiem dlaczego i może dlatego zawsze przestawałam w pewnym momencie, bo czyta się ją bardzo wolno. To jest książka, która opowiada o Powstaniu Warszawskim, ale nie z perspektywy osób walczących, nie z perspektywy tego, co tam się dokładnie dzieje, ale z perspektywy czterech starszych panów. Starszych. W tamtych czasach za starszych uznawało się osoby pięćdziesiąt plus, więc oni mają pięćdziesiąt kilka lat, no ale <clears throat> ale uznajmy, że starszych. I oni Właśnie żyją w Warszawie, kiedy wybucha powstanie i umawiają się na to, że będą się codziennie, no nie, może nie codziennie, ale będą się spotykać w takiej wypożyczalni książek, którą prowadził jeden z tych panów, i będą skupiać się na opowiadaniach jakichś wesołych rzeczy. Tak, aby nie skupiać się na tych wszystkich złych wydarzeniach dookoła nich, i opowiadali sobie przeróżne historie, ale historie tak ciekawe, tak mało znane i weryfikowałam kilka z nich i te historie rzeczywiście się wydarzyły, o których ja nie miałam pojęcia, nie tylko z czasów wojny, ale jakieś ich, e, jakieś ich historie z zanad-, w zanadrzu. Bardzo mnie ta książka poruszyła, zwłaszcza poruszyło mnie zakończenie. E, to jest wydanie pierwsze z chyba pięćdziesiątego siódmego roku. Natomiast jest wydanie, którego nie można na razie nigdzie dostać, może zostanie kiedyś wznowione, e, z dwa tysiące chyba dziesiątego, e, które jest pierwszym wydaniem nieocenzurowanym. To jest niestety ocenzurowane, mm, więc jeśli uda mi się dorwać to wydanie rozszerzone, to na pewno je przeczytam, bo jestem bardzo też ciekawa, co zostało z tamtej, z tej książki wycięte. Myślę, że przy zakończeniu trochę było mm, grzebane, ale na sto procent nie wiem. Bardzo, bardzo, bardzo polecam. Najgorszy człowiek na świecie. To jest książka, którą jak widzę, to mam ochotę ją przytulić. Bardzo jest dla mnie wzruszająca. Jest. Nawet nie umiem tego określić. Pewnie za jakiś czas przeczytam ją ponownie. Ale jest to historia Krystyny, która zmaga się z uzależnieniem od alkoholu. Jest pokazana jej droga od tego momentu, kiedy uświadomiła sobie, że chce coś zmienić, i pokazane jest to, w jaki sposób sobie z tym radziła, jak przebiegały jej dalsze losy. Świetna. I też tej samej autorki mam drugą książkę, którą kupiłam. To jest Małgorzaty Halber i Olgi Drendy.
Książka Małgorzaty Halber i Olgi Drendy mm, o miłości. Książka o miłości. To jest też przedstawione w formie dialogu między nimi. Mm, nie czytałam jej jeszcze, ale jak zobaczyłam Małgorzatę Halber, to musiałam ją kupić. Jestem bardzo ciekawa też tej książki, a tą polecam. Też będziecie chcieli ją przytulać. Jestem pewna. Niezłomny. O tym chyba dużo nie muszę mówić, bo historię Shackletona, Ernesta Shackletona słyszeliście kilka dni wcześniej w Blanketfordzie. A jeśli nie, to odsyłam. Jeśli jesteście ciekawi, reportaż świetny, Morderstwo w Orient Expressie. Mm-hmm. Ja ogólnie ostatnio mam fazę na Agatę Christie, także czytam wiele jej książek, bardzo dużo, jak wspomniałam wcześniej, w formie audiobooków, bo bardzo fajnie, bardzo lubię słuchać kryminałów w formie audiobooków. Takie mam poczucie, jakby mi ktoś opowiadał historię. Mm. I tak, Morderstwo w Orient Expressie to jest pierwszy kryminał, który przeczytałam autorstwa Agaty Christie i bardzo mi się podobał. Nie wiem jak wam, ja bardzo lubię ten styl takich kryminałów pisanych właśnie ze sto lat temu. Nie wiem, co w nich jest i nie umiem tego do końca określić, ale jest coś w nich charakterystycznego. Zanim wystygnie kawa, to jest książka mm, dosyć... Hmm, czy jest lekka? Może nie jest do końca lekka, ale bardzo dobrze się ją też czytało. Książka opowiadająca o kawiarni w Tokio, w której możesz przenieść się w czasie. Ale musisz spełnić kilka warunków, aby to zrobić. Między innymi musisz wrócić, zanim wystygnie kawa w twoim kubku. Musisz również, możesz spotkać się z osobą z przeszłości, ale tylko pod warunkiem, że ta osoba wtedy w tej kawiarni się znajdowała. Czyli nie możesz chodzić po mieście i, i szukać tej osoby, tylko możesz się spotkać z daną osobą właśnie wtedy, kiedy ona tam była.
Mniej, czyli to jest też reportaż Marty Sapały o takim eksperymencie, który przeprowadziła na sobie, na swojej rodzinie, ale także na innych rodzinach, które zechciały wziąć udział w tym eksperymencie. I eksperyment polegał na tym, aby przez rok powstrzymywać się od kupna, no właściwie najlepiej wszystkiego, może nie do końca wszystkiego, ale aby kupować jak najmniej, nie pozwalać sobie na jakieś zbędne wydatki, aby rzeczywiście kupować tylko to, co jest potrzebne, ale też starać się, aby nawet te rzeczy, które są potrzebne, zdobywać w inny sposób. Na przykład wymieniając się z kimś, albo biorąc udział w jakichś wydarzeniach, albo poszukać stron internetowych, w których możemy właśnie mm, mm, odebrać coś od kogoś, kto nie, nie potrzebuje danej rzeczy. I dla mnie było mm, ciekawe, jak mm, kreatywnie można podchodzić do tego, kiedy rzeczywiście nie masz lub starasz się nie mieć, nie wydawać pieniędzy na milion rzeczy, mm, tylko rzeczywiście pozyskać je w inny sposób i też pokazane trochę konsekwencje tego, jak to jest odbierane przez społeczeństwo. Ciekawa zmiana perspektywy i, i spojrzenia na konsumpcjonizm, na to, na te ilości niepotrzebnych rzeczy, które, które nas otaczają. Czuła przewodniczka Natalii de Barbaro. Też książka, która wywołała we mnie też bardzo dużo przemyśleń, bardzo dużo refleksji. I jest to książka skierowana dla kobiet przede wszystkim. Jeśli panowie chcą ją przeczytać, to zachęcam. I jest to taka książka, tak jak jest tu napisane, kobieca droga do siebie. Jak żyć w zgodzie ze sobą, jak być taką najlepszą wersją siebie i dla siebie, dla swojego otoczenia, jak nie dać się hmm, ograniczać przez być może jakieś stereotypy, przez, hmm, przez opinie innych osób. Bardzo cenna książka, pewnie też za jakiś czas będę chciała do niej wrócić. I z książek, które miałam dla Was dzisiaj przygotowane, to już tyle. Dajcie znać, co ostatnio czytaliście lub co właśnie czytacie. Mm. I chętnie przyjmę wszelkie rekomendacje i propozycje. Dajcie znać też, czy coś z tych książek, które ja Wam przedstawiłam, coś Was zaciekawiło. Zdaję sobie Sprawę, że nie opowiadałam o nich zbyt profesjonalnie, ale mimo wszystko mam nadzieję, że coś z tego filmu przypadło Wam do gustu. Ja bardzo dziękuję za obecność, za oglądanie i życzę dobrej nocy.